Ciasto na chleb portugalski wyrosło. Wyrastało około godzinę 30. W przepisie jest 2 godziny, ale to jest dla mnie troszkę za długo, więc możemy przystąpić do dalszej części przepisu. W garnku piekę chleb pół godziny pod przykryciem, następnie pokrywkę zdejmuję i dopiekam jeszcze 15 minut w temperaturze 220-230 stopni. Tu mam takie narzędzie, z którego korzystam do nacinania pieczywa. To jest po prostu patyczek, na którym ostrożnie nałożyłam żyletkę. On doskonale nacina chleb, bułki. Bo jak nacinamy nożem, to często to ciasto jest takie poszarpane, a to ostrze jest na tyle cieniutkie i ostre, że przecina powierzchnię chleba tak naprawdę bez poszarpania. Tak.
Wow! Iwonko,
Gotowe dzieło.
jestem po prostu mega pod wrażeniem Twojego chleba portugalskiego.
Chleb portugalski, charakterystyczne jest dla niego to, że powstają w nim takie duże dziury, a to przez to, że to ciasto jest o wysokiej hydracji, co znaczy, że jest tam duża proporcja wody w stosunku do mąki. Przez to ciasto jest luźne i powstają w nim właśnie takie duże dziury.